Martin, możemy? Tak?
Tak, tak, tak.
Okej. Martin, jaka twoja jest opinia po tym meczu? Nie udało ci się wygrać w wyścigu, jeśli dobrze pamiętam.
Eee, nie miałem trójeczki, a po pierwsze ja się bardzo cieszę, że dzisiaj w ogóle mogłem e, wystąpić w tym meczu.
Nie miałeś trójeczki dzisiaj.
Możemy troszkę tutaj, bo tak się nie słyszymy.
Okej. Powiedz, to był dyskomfort cały czas?
E, ja, ja powiem, skończę zdanie.
Mhm.
E, dzisiejszy mój występ to jest e, z kategorii cudów, że w ogóle ja dzisiaj pojechałem, także tą drogą chciałbym bardzo podziękować e, moim fizjoterapeutistom, e, mojemu trenerowi, moim lekarzom. Chciałbym też podziękować e, tutaj e, w szpitalu w Gorzowie, w którym przeszedłem też pierwsze badania po tym wypadku, bo te pierwsze diagnozy były takie no, e, różne. Na całe szczęście mówię, zrobiliśmy, to było codziennie, od kiedy przyjechałem do domu, non-stop praca, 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 rehabilitacja i mówię, to dzisiaj dla mnie jest cud, że w ogóle pojechałem, bardzo się cieszę z tego, że pojechałem. Niestety mecz przegrany z bardzo mocnym przeciwnikiem. Chcieliśmy wygrać to spotkanie, na pewno to było, to była nasza ambicja, ale przegraliśmy. Nie podajemy się, walczymy dalej i e, jedziemy do końca, tak? Także jesteśmy sportowcami, sportowcami, którzy chcą wygrywać, którzy mają ambicje sportowe. Zrobią wszystko dla tego, by e, wygrywać mecze.
Duży miałeś dzisiaj dyskomfort na motocyklu. Było widać tą chęć walki, ale, ale trochę brakowało prędkości.
No, jednak e, tak, no cie, znaczy dyskomfort. Jak jechałem, to, to nie czułem tego, tak, za bardzo, ale problem zawsze trochę było czuć, jak zjeżdżałem z biegu, no to wtedy to się odzywało, bo kiedy jeszcze na mecz, kiedy jeszcze, po pierwsze, co muszę tu powiedzieć, tak, jestem takim typem zawodnika, kiedy ja nie czułem się w stu procentach na silach, że mogę jechać, w życiu bym nie szedł na motor, żeby zagrozić e, zdrowie kogoś innego lub zdrowie moje, to po pierwsze, tak, żeby tu teraz nie było takie, że a, coś niedoleczone, nie. Po prostu jechałem, kiedy czułem, że mogłem jechać, tak? Czyli w jeździe w żaden sposób mi to nie przeszkodziło, także mówię, dlatego dzięki tym wszystkim ludziom, co mi pomogli w tej rehabilitacji, w tym, żeby, żeby wszystko było ok. I mówię, ten dyskomfort, no to jest tydzień po wypadku, tak? To, to czuć, to jest, to jest ból, który tam jest, ale mówię, na całe szczęście nie przeszkadza mi to w jeździe i mogę, mogę swobodnie sobie jeździć. I to, że nie byłem aż tak szybki, uh, nie czułem się do końca szybki dzisiaj, tak, faktycznie czegoś tam brakowało, ale czegoś mi ciągle brakuje w tym sezonie, cały czas się czuję tak, że po prostu gdzieś ta prędkość, taka ta kropka nad i jeszcze cały czas brakuje. Walczymy, działamy z moimi mechanikami, wszystko co możemy i, i nie podajemy się.
Martin, a jak w ogóle wyglądał ten, ten twój tydzień po upadku? Jaka była pierwsza diagnoza? Jakie były te następne dni?
Co do diagnozy, do tego nie będę tu się jakby odnosić, po prostu uraz mięśniowy i, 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 i tyle.
Jak to wyglądało?
A codziennie, codziennie hamstring, hamstring, tyl, tylny mięsień udowy.
Ale jakiego mięśnia mniej więcej?
I codzienna rehabilitacja, kilka godzin, rano, obiad, kolacja, non-stop, po prostu rehabilitacje, ćwiczenia, różne zabiegi. Także mówię, bardzo jestem wdzięczny za to, że, że wystąpiłem i mówię, jest to dla mnie, to jest dla mnie wygrana dzisiaj, że mogłem pojechać.
Dzisiaj mieliście sporo pecha, prawda? Bo Oskar Pfeiffer, straciliście go już po pierwszym wyścigu.
Tak, życzymy Oskarowi dużo zdrowia, bo, bo te kontuzje to jest jakiś po prostu a, zły sen, bo, bo już, już, już byśmy chcieli, żeby nie było tych kontuzji, żeby naprawdę wszyscy zawodnicy mogli jechać swoje, i, i, ale niestety żużel jest sportem motorowym, czasem te kontuzje się zdarzają. Niestety w ostatnim czasie mamy możliwość widać dużo tych kontuzji, to jest smutne, mnie, mnie jako sportowca, jako człowieka to bardzo smuci i życzę wszystkim zawodnikom, którzy ucierpieli kontuzję, żeby jak najszybciej byli w porządku. Tak samo Oskarowi, bo dzisiaj nam go bardzo brakowało i żeby szybko wrócił do nas, żeby był sprawny, żeby wszystko było ok.
Mhm. Je- Jego starty, przepraszam, ostatnie.
W jednym, w jed...
Jego starty mogły być dzisiaj decydujące, bo wydawało się, że, że ma dzisiaj to coś.
Tak, no jechał dobrze, no przecież on już od, od tam ostatniego czasu tam w miarę dobrze jedzie, także na pewno nam brakowało dzisiaj Oskara.
Dobrze widziałam, że na jednym, e, w jednym z biegów jechał e, Anders Thomsen na twoim motocyklu?
Tak, w ostatnim biegu, bo tam już nie było jakby, um, on, on no nie był szybki dzisiaj, tak, też szukał coś, no i po prostu już my się starali, no chociaż do porównania, żeby, żeby mógł się jakoś odnieść do, do takiego jakiegoś innego silnika lub sprzętu, że czy, czy coś innego czuje i tak dalej. No, tylko to też jest e, inna waga zawodnika, inny styl, także chcieliśmy dobrze, wyszło jak wyszło, ale już, już czasem trzeba nawet zaryzykować, żeby, żeby może to czasem zadziałać, tak?
Martin, a powiedz jeszcze, ten tor po raz kolejny przygotowała dla Was pogoda. Jak go dzisiaj oceniasz?
Tor był równy dla wszystkich, tor był przede wszystkim bardzo bez, bezpieczny, bardzo równy, bardzo dobry. Um, no, to tak, było, było, było pogoda jaka była, ale na to my nie mamy wpływu, tak? Także tu narzekać, że o, nie było o centymetr bardziej tam materiału niż zwykle, to, to, to jest równe dla wszystkich, tak? Trzeba jechać na tym, co jest i, i tyle.
Kapitanie, jak drużyna ma wygrać, skoro na własnym torze cała drużyna i w dodatku jeden zawodnik zdobywa dwie trójki?
To jest ciężkie pytanie. No, chcemy wszyscy wygrywać, chcemy wszyscy te trójki zdobywać, cała drużyna. A Musimy... Ja cały czas wierzę, jestem człowiekiem pozytywnym, jestem człowiekiem, który zawsze stara się w negatywach widać to pozytywne. Zawsze staram się w tych porażkach szukać coś, co może mnie zrobić lepszym. Zawsze sport mnie nauczył już dużo pokory, tak? <clears throat> Sorry. <clears throat> Jakiś kamień. <clears throat> I ten. I nieraz wygrywałem, nieraz też przegrywałem. I ja wiem, że takie rzeczy w życiu się zdarzają i są różne etapy i fazy w życiu, które trwają tydzień, które trwają miesiąc, które trwają dłuższy czas, krótszy czas i tak dalej. Ja pokornie biorę co jest, staram się nie podawać, staram się uczyć, staram się pokornie iść do przodu i cały czas mam w sobie to coś, to, to, to że chcę wygrywać, bo dlatego jestem sportowiec i wierzę, że ja, jak i cała drużyna jeszcze będziemy wygrywać.
Dzięki, do zobaczenia.
Trudny, technicznie trudny, nawierzchniowo, to znaczy trudno znaleźć tutaj ustawienia, ale nam się to dzisiaj udało. Pomimo naszych tam kłopotów, które też mieliśmy, jakieś defekty, wykluczenia, znaczy upadki, prawda? No jakoś nam się udało dowieść zwycięstwo.
Pomęczymy troszkę temat Bartka, no zaczął od literek.
Wszyscy, wszyscy chcą męczyć temat Bartka, natomiast ja, tak jak, ja bym chciał rozłożyć parasol nad nim i tam męczcie mnie, a nie Bartka, o.
Tylko ja mam pytanie z tej strony, że nie dlaczego, że tak powiem, taką słabą serię ma, tylko z czego ona może wynikać. No pan też był żużlowcem i właśnie...
Tak, tak, tak. Im bardziej się chce, tym trudniej to wychodzi, prawda? Bartek, no też wiadomo, że docierają do niego te wszystkie, te wszystkie... On nie jest sam z siebie zadowolony, to, to od tego trzeba zacząć. On nie jest zadowolony z wyników, jakie zdobywa na wyjazdach i, a że jest bardzo ambitny, no to później ta ambicja jest ważna, ale potrafi przeszkodzić na to, żeby człowiek się spina, nie jedzie już tak luźno, nie jedzie wszystkiego, co potrafi, no bo, bo... Ale niestety Bartek musi to pokonać sam, my oczywiście będziemy mu pomagać, natomiast to jest, no to jest poprzeczka, którą musi przeskoczyć sam.
Dokładnie.
Okej, e, taki mecz podcina skrzydła, co myślicie o, jak, jak drużyna na tak, taki mecz reaguje?
Nic nie podcina, jedziemy dalej, staramy się, robimy wszystko, żeby, żeby... No i tak będzie w tych,
Dawno.
w tych play, playdownach, playdownach, także no będziemy robić wszystko, żeby się utrzymać w tej lidze.
Play down.
Od, od początku był taki plan, że mamy robić wszystko, żeby się utrzymać i, i tyle.
Mhm. Dzisiaj Mikołaj Krok jechał bardzo stabilnie, prawda? Zdobył tych punktów sporo.
No dokładnie, bardzo dobrze jechał chłopak i, i cieszmy się z tego, że, że mamy wychowanków, będą wchodzić następni powolutku, także jak mówię, jak zaczynałem pracę z młodzieżą, to, to moim marzeniem było, żeby tych chłopaków jak najwięcej wychować i żeby drużyna tutaj właśnie bazowała na, na swoich jak najbardziej wychowankach. I, i, i powoli się to zaczyna spełniać.
Jeszcze wygryzie ze, jeszcze wygryzie ze składu japońskiego.
Zobaczymy, jak to będzie.
No właśnie Mikołaj to takie trenera dziecko w cudzysłowie.
No tak, jest pod moje ręki, ale o tym nikt nie mówi, nikt nie pisze, widzą innych, z innych klubów, trenerów, a o swoich, o swoich jest cisza.
No właśnie, a jak trener ocenia naszych młodych zawodników, Kroka, Hawłasa?
No mówię, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Oskar dzisiaj zrobił sześć, sześć punktów, tak?
Cztery, cztery, Mikołaj zrobił cztery plus trzy.
Mikołaj.
No, Mikołaj cztery plus trzy, no to proszę bardzo, no to...
No ale na przeciwnikach punktów.
No dokładnie, dokładnie, no, no dokładnie, to nie były jakieś znalezione punkty, tylko wywalczone, także chwała mu za to i oby, oby tak dalej.
Tak. A wiadomo co z Oskarem Pfeifferem?
No, mówię, Oskar, Oskarowi wy, wypadł bark, ale jakoś go tam na torze wsadził i no, no duży ból i po prostu nie mógł jechać dalej, no.
Kolejny mecz y, i plandeka musiała być użyta. Jaki to ma wpływ dla was?
No trzeci, trzeci raz z rzędu, także nie pomaga nam to, no tylko tyle powiem, nie pomaga.
Okej, teraz e, derby. Derby to jest, często są takie mecze, które czasami dają taką iskrę drużynom, prawda? Że czasami to jest takie odbicie w sezonie.
No dokładnie, chłopacy, zawodnicy inaczej i wszyscy do tego podchodzimy, także mo- pełna mobilizacja i od początku atak.
Okej.
Jak ocenisz, Andrzej, dzisiejszy mecz?
Przegrany. No, przegrany i no. To kolegom powiedziałem, że no, co, co myślę na ten temat, ale jakaś wróżka nad nami stoi, że, że tak naprawdę no, od początku sezonu nie mamy farta, jeśli chodzi o nas, nasz domowy tor, którego można powiedzieć nie mamy, nie? Znaczy, że cały czas, ja nie wiem, czy mieliśmy jakiś mecz niezagrożony, żeby, żeby nie było plandeki, plandeki i tak dalej. Jeśli ktoś mówi, że to nie jest usprawiedliwienie, no to, je, to jest, naprawdę, uwierzcie mi, że, że co trenowaliśmy wczoraj i co dzisiaj, no to jest dwa różne tory i ta plandeka naprawdę robi robotę przy takim upale, kiedy my trenujemy przy trzydziestu stopniach, bo nie możemy trenować w godzinie meczu, bo idzie ulewa, idzie burza, musimy...
I faktycznie ta burza była.
I faktycznie ta burza była, decyzja należała do organizatora, czy przykrywać tą plandeką ten tor. Jakby nie przykryli, to znów byłby problem, nie? Że organizator nie, nie, nie rozłożył plandeki i tak dalej. Ale klub podjął rękawice, zrobił to, to co należało, uratował, można powiedzieć, ten mecz, bo każdy, każdy kto jest z Gorzowa i z okolic, to, no, to wie, jaka ulewa wczoraj była i naprawdę by zniszczyło ten tor, by dzisiaj by to pływaliby na kajakach, a nie jeździliby. Albo nie, nie daj Boże jakieś walkowe za przygotowania tego toru było, nie? Ale, ale no, ciężko, ciężko, naprawdę ciężko, ale no co, no, no mamy sezon, sezon jest w toku i no nie, musi, nie możemy po prostu opuszczać głowy. Miałem i ma, mam nadzieję, że Mam nadzieję, że się uporałem w jakimś stopniu ze swoimi problemami, bo naprawdę mam super sprzęt od początku sezonu i gdzieś tu połapałem taki dołek, złapałem dołek taki, jeśli chodzi o swój team, o mnie jako zawodnika, żeby w swoich motorach nie mogłem się rozgrzebać, że, że, że to znaczy w tych ustawieniach i tak dalej. Straciłem po prostu fundament spod nóg i nie, nie, nie widziałem. Każdy widział, jakie jeżdżę też na, na Grand Prix ostatnie mecze i no i, i to nie...
No właśnie te Grand Prix w Gorzowie też chyba nie do końca po twojej myśli.
No, tak, i to nie, no, no i to nie pomaga. Wiem, że mam sprzęt super i po prostu to gdzieś uciekło i, i kurczę, jakieś tam ruchy, z, jeśli chodzi w trakcie meczu, przyłożeń i tak dalej, no to po prostu bałem się coś zrobić, bałem się iść w tą czy w tą stronę, ale mam nadzieję, że, że, że poukładałem, znalazłem, odłożyłem to, co, gdzie, gdzie ma jechać i no i dzisiaj no faktycznie wypaliło. Wczoraj przepracowany intensywnie trening, cztery jednostki objeżdżone, odłożone, e, zrobione fundamenty niby czułem pod, pod swoimi nogami. No i dzisiaj naprawdę to było czuć, poprosiłem dlatego trening przed zawodami i e, czułem, w którą stronę mam pójść, żeby ten sprzęt pojechał lepiej. I, fakty, i faktycznie, i faktycznie ten sprzęt pojechał tak, jakby ja, jak ja to wyobrażałem, że z, zmieni, zmieniając to czy inne, to, to idzie w tą stronę, którą naprawdę myślę.
To teraz tylko...
Ja ostatnie tygodnie po prostu robiłem zmiany, po prostu nie wiem, czy to wyszczeli, czy to nie wyszczeli. I, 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 i tak to i nieświadomie wyjrzałem, naprawdę to myśl była taka, to szło w, w totalnie inną stronę, byłem już potem w trakcie meczu pogubiony kompletnie.
Nieświadomie, a teraz
Summa summarum to do was należały dzisiaj trójki i wygrane wyścigi. Stal wygrała dwa czy jeden wyścig?
Bardzo mało w każdym bądź razie.
E, tak, tak jak powiedziałem, od, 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 od początku gdzieś tam e, trafiliśmy z tymi przełożeniami.
Kontrolowaliście sytuację.
E, a czy, e, czy nie, nie śledziłem aż tak tych, e, tych trójek. E, tak jak powiedziałem wcześniej, czuliśmy, że, że gdyby nie te, gdyby nie te defekty, ten wynik na początku też byłby troszeczkę inny, byłby bardziej zbliżony. E, chociaż cztery punkty to tak naprawdę jest e, jeden bieg i, i czuliśmy, że, że gdzieś tam nam brakuje minimalnie czegoś, żeby, żeby zniwelować tą przewagę i, i cieszę się, że ta druga część spotkania już była na naszą korzyść.
Dziękujemy ślicznie. Fajne.
mogę jeszcze ja, bo tak doszłam. Jak ty ocenisz swój występ tutaj na gorzowskim torze?
E, dobrze, dobrze. jedenaście punktów, e, na początku trochę problemów, ale, ale później tak, tak, wybuchł mi silnik, e, więc e, e, takie sytuacje się zdarzają w tym sporcie.
Właśnie tam jakiś defekt był.
E, cieszę się, że na, e, gdzieś tam nas to nie rozbiło i ta druga część spotkania była lepsza.
Mhm.
Em, Tu w tą sobotę było Grand Prix, wasi zawodnicy z Wrocławia, mam na myśli, jechali. Czy to coś wam pomogło w ogólnych e, rozmowach przed meczem i w trakcie meczu?
E, Każdy z nas zrobił tutaj e, bardzo dużo kółek e, i każdy ma jakieś tam swoje zapiski. E, oczywiście sugerowaliśmy się tym, co chłopaki mówili tutaj po Grand Prix, jednak e, tor na Grand Prix był troszeczkę inny, e, był, był, był przyczepniejszy, e, więc e, każdy miał jakiś pomysł na, na, na to spotkanie. Próba toru też e, e, dobrze nam wyszła, więc e, od początku udało nam się dobrze zgrać motocykle.
Mhm. E, Ty jako zawodnik tutaj bardzo często jeździłeś w Gorzowie, więc chyba e, nie miałeś jakiegoś problemu, żeby odczytać ten tor.
E, Jeździłem bardzo często, ale też często z różnymi skutkami, więc e, dzisiaj cieszę się, że ta druga część spotkania była po mojej myśli.
Mhm. Tak e, zapowiadał się, przynajmniej z waszej perspektywy, to łatwy, lekki mecz?
Nie, nigdy. Nigdy do Gorzowa nie, e, nie jedziemy z myślą, że to będzie łatki, łatwy mecz. Tym bardziej no, w Ekstralidze na żaden mecz nie, nie jedzie się z myślą, że to będzie łatwy mecz. Zawsze trzeba podjechać pod taśmę i, i wykonać jak najlepszy start, e, więc nie ma takich myśli.
E, Jakie masz plany same prywatnie, indywidualnie, bo em, no nie udało ci się e, uzyskać e, przez ten nieszczęsny obóz e, do tego, żeby e, awansować do Grand Prix na przyszły rok, E, ale w, In- ale w Indie jedziesz e, i e, jak ty się na to zaopatrujesz?
Na pełnym luzie. E, najważniejsza jest dla mnie teraz Liga Polska i, i to, żeby e, z Betardem Spartą Wrocław powalczyć o Mistrzostwo Polski. Pierw o, o play-offy, o wejście do finału, a, a, a naszym celem jest walka o Mistrzostwo Polski.
Wszystkiego dobrego.
Maciek, to tylko dopytam, żeby potem nie było. Ten defekt silnika, to, to silnik po prostu padł, czy
Tak, silnik się, silnik nie wytrzymał i e, tak naprawdę był, był po sześciu, e, sześciu biegach, więc dosyć świeży silnik. E, rzeczy martwe, czasami, czasami coś nie wytrzymuje. Te, te motocykle są bardzo mocno wyżyłowane i, i w niektórych sytuacjach po prostu nie wytrzymują.
dzisiaj było dużo żonglowania silnikami, tunerami, bo było zauważane, że byłeś na takim silniku i na takim silniku.
Eee, próbuję, staram się jechać na tym, co, co czuję naj, najlepiej w danym momencie. Eee, dzisiaj miałem dwie różne jednostki eee, i tyle.
A te trójki to na silniku kogo?
Nie ma, nie ma to teraz jakby znaczenia. Ważne, że wygraliśmy ten, to, to spotkanie.
To teraz jak nie ma znaczenia te trójki na czyimś silniku, to skąd ta zmiana? Bo tyle lat z Ryszardem Kowalskim pojawiły się u ciebie silniki Ashleya Hollowaya.
Czasami, czasami po prostu próbujemy też, chcemy spróbować innych rzeczy dla samych siebie. A ja od początku sezonu czegoś mi, mi, mi brakowało i, i postanowiłem też spróbować innego silnika.
Ale to nic nie znaczy, bo jakby jest, nie zamierzam kończy, kończyć współpracy.
Zamykać sobie.
Mam nadzieję, że, że do, doprowadzimy nasze silniki, resztę naszych silników do takiego stanu, żeby, żeby ścigać się z, z najlepszymi.
W tym jednym biegu z Bartkiem Kowalskim wszystko robiłeś, co się da, tam nawet trochę gazu zamykałeś, żeby koledze pomóc, ale, ale nie udało się.
Z perspektywy czasu troszkę może, bo mojej w tym winy, może powinienem zostawić Bartkowi więcej czysty, jakby czysty tor, całą szerokość i, i pozwolić mu bronić się samemu. Wiedziałem, że punkty są istotne. Nie pojechałem zbyt wystarczająco blisko Bartka, żeby go osłonić i dużo jest w tym mojego błędu, więc, więc tyle.
Następny mecz już w czwartek, krótko, mecz z Częstochową, wiemy jak ten pierwszy mecz wyglądał, jakie były kulisy tego meczu. Będzie walka o bonus.
Oczywiście zrobimy wszystko, żeby było jak, na, jak najlepiej. Przygotujemy się teraz przez ten czas, żeby, żeby powalczyć o bonus. Pierw o wygraną, a później o bonus.
Dzięki.